Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, witam was w kolejnym odcinku z Don't Starve Shipwrecked. E, dobrze, ja w sumie nie do końca pamiętam, co ostatnio robiłem. <laughs> Ale no cóż, mamy oba, obóz przygotowany już ogólnie na najbliższą porę roku. Mam jedzenie, w sumie chyba po prostu będziemy wyruszać ten, na jakieś przygody. Gdzie jest moja łódź? Tutaj. Przydałby mi się mechaniczne, bo mam naprawdę sporo tego żarcia, a... No właśnie, może najpierw zanim wyruszę na przygodę, to jeszcze w ogóle bym wypróżnił się. Ale mam naprawdę sporo tego żarcia, a nie mam gdzie to kitrać. Bo to się będzie wszystko psuło. A właśnie, tu bym jeszcze to posadził. Cyk, cyk, cyk. Okej. Mm, czy czegoś jeszcze nie potrzebuję przy sobie? W sumie tych kamieni tak nie bardzo. Mm. A ja mam patyków bardzo dużo i oczywiście nie mam gdzie tego trzymać. Chwila, to wezmę sobie połowę, to położymy na ziemi. A te patyki włożę tutaj. Okej, chyba mam już wszystko poukładane. A właśnie w sumie te paj- chyba pająki jeszcze się jakoś tak mega nie rozrastają. Drewna mam bardzo dużo. Aby chyba jeszcze miałem więcej skrzynek porobić. Ale dobra, to w sumie wypływamy. Gdzie mnie jeszcze nie było? Tutaj jest trochę pozwiedzane. Hmm. Właśnie, bym poleciał, ten, ta, poleciał. <laughs> Popłynął do skarbu. Może coś fajnego dostaniemy. Chyba mi tam nie było, nie? No nie, bo to na pewno nie dopłynąłem, dobra. Mm, tak bo ja nie ogarniam właściwie co, co ja ostatnio robiłem, bo dość dawno nagrywałem, bo to ostatni odcinek nagrywałem pod rząd. I dla mnie to już teraz dużo minęło i już nie pamiętam dokładnie, co robiłem. No i dobra, popłyniemy, będziemy mieli może jakieś fajne rzeczy. Zresztą najczęściej są to po prostu konserwy w sumie. I nie wiem, tam jakieś pierdoły, więc to nie ma jakiegoś tam nie wiadomo czego. Ale może nam się akurat trafi. Nie wiem, czy tam coś jakiegoś epickiego się może trafić, typu zębatki. <laughs> Bo w sumie jedyne, czego mi teraz brakuje, to zębatki. W zasadzie to, no... No, bo tak to mamy już wszystko przygotowane na następną porę roku. W sumie pozbieram patyki tam zawsze więcej. Właśnie, bo ja miałem wykopywać. E, gdzie to? Dobra, tutaj. <laughs> E, kolejne. No i bardzo ładnie. Tylko żeby tutaj mi coś nie wyskoczyło. Jakieś węże.
E, Okej, to jest na takiej ładnej polanie. Ten skarb. Mhm. Tylko może bym właśnie tego w nocy nie wykopywał, tylko poczekamy sobie może na dzień. Pozbieram przy okazji trochę trawy. Tych ziemniaków nie chcę zbierać, bo w sumie już mam wypełniaczy dużo, a e, to mi się będzie zaraz psuło. Chyba niech ta pochodnia, dobra, pochodnia się straciła i... Okej, węże nie wleciały i... O, bumerang jest. Pieniążki, czapeczka w sumie założymy. Papirus i skóra węża. To mi się przyda właśnie na te przeciwdeszczowe różne rzeczory. I w sumie, bo ja mam młotek, a tak mam młotek przy sobie, to bym skrzynkę zniszczył, bo deski mi się przydadzą na moje własne skrzynki. Ale właśnie, jeżeli dobrze pamiętam, to jeszcze gdzieś skarb był. Nie? Czy, czy tylko mi się coś wydaje? Tak, tu był, ale to już trochę dalej. Ale w sumie możemy popłynąć. Tu trzeba pamiętać, że ziemniaki są. O, i mamy ten, do restartu. Kolejne. Chyba nie chcę w sumie tych, a tu w ogóle... Jeszcze to jest do zniszczenia. O, kolejna deska i lina. Hmm, tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tylko skarbu popłynąć następnego, bo miejsca tak trochę nie mam. Hmm. Dobra, w sumie zobaczę. Może jakoś ogarnę, że zmieszczę. Może sobie mi wypadną z tego podobne rzeczy i będę mógł zestakować. Chyba jeszcze pieski nie nadeszły, nie? Bo to mnie trochę tak martwi. <laughs> No, że z H P kami spoko. Gorzej, gdy mnie na tym... Na oceanie napadną. W sumie z łódką to już nie jest tak najlepiej. Chciałbym to takie do naprawy zrobić, ale no... Tak trochę mnie nie stać. Że mamy chyba ten jeden do naprawy taki... Zwykły z tego, że rozwaliłem po prostu ten statek początkowy taki. Tylko że to się zużyje dość szybko, ale w sumie... Tylko nie wiem, czy nie wolę tego zachować na to, gdybym miał jakąś lepszą łódkę, w sensie, bo ja chciałem mieć jeszcze tą uzbrojoną, taką z muszelkami, bo ona jest w sumie spoko. I wtedy na nią może ewentualnie, jak będzie się niszczyć, to zużywać to do naprawiania. No właśnie, bo ta łódka w sumie nie jest jakaś taka mega dobra, to co aktualnie mamy.
Ach. Okej, gdzie to jest? O, tutaj. Tak, tym razem są węże, nawet trzy. Dobra, ubieramy zbroję. Nie, ale ta postać się tak wydaje wolna, jak się już zdejmie ten płaszczyk. A i tak jest w sumie szybsza niż zwykła postać, nie? Okej. Bardzo miło, że, że mi te węże nic nie dały. A co tu jest? Jest czerwony gem w ogóle. W sumie nie wiem po co mi, ale wezmę. Tylko właśnie teraz za co? W ogóle zjedzmy sobie, to po pierwsze. Ale i tak kupa. Czego ja nie potrzebuję? Ech. Hmm. No w sumie ta siekiera już jakoś tak mega dużo procent nie ma. W sumie też spoko jest, gdy się miało tę łódkę taką yy, z bagażnikiem, <laughs> co można właśnie sobie itemy powsadzać. Tylko właśnie ona jakoś tam nie ma za dużo wytrzymałości. Chyba że tak właśnie mieć dwie łódki kiedyś i jedną na podróże mieć, a jedną takąś wytrzymalszą. Znaczy ja chyba wolę taką po prostu wytrzymalszą, bo w sumie tak w, w, ten łódki nie używam jakoś do walki w sumie. Więc chyba po prostu wolę, żeby ona dłużej wytrzymywała po prostu pływania zwykłego i mojego wpadania w falę, niż specjalnie wybierać raz daną łódkę, raz jedną łódkę, raz drugą. Ile to ma? O, lepszy niż nasz. Okej, to tu chyba nic nie będzie. Właśnie, a czy gdzieś jeszcze był skarb? Ale nie, chyba były tylko dwa. Nie, tu chyba już nic nie ma. Ale tu mamy w ogóle buteleczkę jeszcze, to ona w ogóle jakby miała mapę w sobie jeszcze. I to sobie zobaczymy, czy to jest też taka z mapą. No ale trochę się wzbogaciliśmy. No, że w sumie nie wiem, czy to mi się w ogóle przydadzą te rzeczy, może ten red gem się kiedyś przyda. A tak to w sumie no, tę skórę węża, że nie wiem, czy już tego nie miałem wystarczająco na te kurtki. No i bumerang u mnie to tak nie jest zbyt dobrze, bo w sumie w Hamlecie używałem, to się źle skończyło. Więc nie wiem, czy bumerang w moich rękach jest dobry. No cóż, zobaczymy, może się kiedyś przyda. Gdzie jest ta nasza wyspa? A tu jest nasza. No to sobie może tak popłynę, żeby trochę przy okazji pozwiedzać.
I jeszcze tę butelkę właśnie bym wziął od razu. O nie. Dobra, to może lepiej nie, bo właśnie usłyszałem taki fajny dźwięk, który oznacza, że... Tak, on bardzo oznacza, że nadchodzą piesko krokodyle. Mm, więc ja wolę się bić na lądzie, zwłaszcza że ta łódka właśnie już tak nie najlepiej. Zresztą w ogóle bicie na, na wodzie jest takie mniej... Nie wiem, <laughs> mniej kontroli się ma nad poruszaniem. O, kolejne pieniążki. No, trochę tych pieniążków jest. O, jeszcze tu pieniążki. Jestem bogaty normalnie. O, już trochę też wyrosło patyczków. Tak, już miałem nawet trzy snake skiny, to jest idealnie tyle, co potrzeba na kurtkę i e, czapeczkę. Gdzie ja to... Nie, najpierw to bym zrobił jeszcze jedną skrzynkę. I tak w ogóle to bym założył zbroję, bo one zaraz przyjdą. I do tej skrzynki powrzucał jakieś gówna. Właśnie, bo miałem jeszcze więcej elementów do restartu tego świata, czy tylko ten? Mi się wydaje, że coś miałem jeszcze. Ale dobra, to w sumie tak nieważne. To wrzucę tu. Pieniążki, papirus. No to mamy. Chyba i tak oberwałem, dobra, nawalam to po prostu. To taki dźwięk, się ta postać w ogóle takie dźwięki wydaje, gdy obrywa. W sumie te krokodyle też wydają taki dźwięk dziwny. Fajnie, że sobie napaliłem wcześniej. Dlatego, że ja mam dwadzieścia drewna, jak ja nie palę na czas. Muszę robić pochodnie, które będzie mi teraz zalegać w ekwipunku znowu. To te butelki przy okazji włożę tu. Zęby? Zębów jeszcze nie miałem, nie? Takich zwykłych. Co pająk robi? I one są zdecydowanie zbyt blisko. Jak będzie trzeci poziom kokonu, to, to od razu muszę to zniszczyć. Jaki macie poziom? Drugi dalej. No w sumie przyjdź tutaj, pobiję cię. O właśnie, bo mięso. Dopełniacze przynajmniej pozużywam. Znaczy w sumie może najpierw te... A, jeszcze oberwałem. Najpierw te ślimaczki. Okej, to więcej patyków posadzę. Czy teraz to już w sumie myślę, że nie muszę zbierać ich więcej, bo nie wiem ile tutaj posadziłem, ale dużo w sumie. Jak już teraz zacznie rosnąć, to będzie spoko. Zresztą tak teraz czuję, że mam trochę za dużo tych patyków. No a teraz mogę ten płaszczyk już założyć.
Nie, potrzebuję lodówki. W ogóle jaki miałem obrócony? Tak miałem obrócony ekran chyba, nie? Tak. Okej. Sobie popatrzcie, jak, jak się te płaszczyki robi. Tylko w sumie ja tu już z, z, robię rzecz, która będzie mi potrzebna dopiero na jeszcze kolejną porę roku, więc... To w sumie na tą też się przydaje, na tą huraganową, bo tam też trochę pada. Zresztą głównie grad i to w sumie obrywa się po prostu, jak się nie stoi pod tym. Ale to też się przyda. Aha, tylko te dwa wajny i dwa bone shardy. To shardów mamy. Wajnów trzeba pozbierać. Czy macie? Ech, to po prostu czekał, aż trzeci poziom będzie tego kokonu. Dobra. Nie wiem, czy na obie części są potrzebne te wajny. Pozbieram trochę więcej. Okej. I w sumie są też te rzeczy z tej postaci właśnie. W ogóle ta jest tania czapka. No to taka trochę niezbyt. No i to też takie nie najgorsze w sumie. Ale bym te zrobił. W sumie nie wiem, co ona daje, ale tania bardzo jest. To może się tym, tym płaszczem zajmę. E, tak, dwa bone shardy i e, skóra węża. Dobra, to mamy kurteczkę na... Kurteczkę płaszcz przeciwdeszczowy. O, i w sumie ta czapka, o spoko. No to tu jesteśmy już przygotowani na deszcz. Tak bardzo. Ewentualnie bym mógł jeszcze parasol zrobić, ale w sumie nie wiem, czy to mi się opłaca. Jak tak już mam aż tyle ochrony. Ech. To tu... Tu, tu w ogóle porządku tutaj nie mam, ale to mniejsza. Kiedyś jak będzie więcej skrzynek, to się ogarnie. W ogóle też krzywo te skrzynki są, ale to... No cóż. Ja bym chciał tę czapkę zrobić. Ja, jak ona wygląda w ogóle? I co mi to daje? Hmm. Nie wiem, czy... Nie, w sumie prędkość na pewno nie zwiększa w ogóle. Hmm. Nie, muszę zobaczyć w sumie w opisie postaci, co ona robi. By się w sumie przydało też ogarnąć, co to inne robią.
E, co ja miałem? A właśnie, miałem po tę mapę pójść. Zjedzmy sobie. No i od razu szybsi. I tę mapę. Jeszcze właśnie może przy okazji ogarnę właśnie e, tę e, łódź z muszelkami. Tylko tam trzeba chyba bardzo dużo desek. Tak, tu jest mapa. No, no jeszcze sobie oberwałem falą. Ale spoko. Gdzie? <gasps> Tu u nas na bagnach w ogóle. Wow. Normalnie mamy skarb pod nosem. Tylko nie podoba mi się to, że na bagnach. I czy one są blisko jakichś główien? Tu jest żaba. Ale dobra. Jezu. W ogóle bym założył właśnie... W ogóle zabiję może ją. W sumie nie wiem, co ona da. Je. <gasps> Tak, bo ona dawała te takie... No po prostu takie rzutki. Tylko oberwałem sporo, zwłaszcza, że jeden hit ob... <gasps> Wow! Zwłaszcza, że jeden hit oberwałem bez zbroi, ale mamy złoty i mamy gemy w ogóle dwa rodzaje i pułapki na te. Na krokodyle się przydadzą. Mm. To weź do ręki. Dobra, idę się wypróżnić. O, tu jest w ogóle ten z pająka. Do leczenia się przyda. Okej. Czy ja mam... Ja już nie mam miejsca w tych skrzynkach. Na butelkę włożę. A gdzie te szardy? Tutaj szardy są. No i nie mam miejsca. Hmm. Złoto włożę. Nie, trzeba zrobić jeszcze jedną skrzynkę. Może cztery skrzynki to już teoretycznie najgorzej. Te gemy bym tak do takiej jednej skrzynki włożył. W sumie te dublony tutaj by też mogły być. I to coś. Mm. Tu bym dał wajny. I tę rzutkę. Uuu. Trochę sporo tych pająków tam się teraz respi. A ile węży?
Dobra, to ja chcę więcej. Mamy kolejny bumerang. Nie wiem, czy ja naprawdę potrzebuję dwóch bumerangów, ale te pułapki spoko. Spoko, tylko dwie. Ale w sumie chyba jeszcze z tych naszych zębów to by się zrobiło jedną chyba, albo dwie. I takie trzy lub cztery to już na te aktualne pieski, które przychodzą, co w sumie tego nie mam za dużo jeszcze, to powinno wystarczyć. Dobra, nie wiem, bym to tutaj może położył. Może też te pająki tam nie wchodziły i mi ich nie zużywały bezsensownie. Te wodorosty bym musiał ugotować, bo mi się zaraz będą psuły. Okej, to bierzemy. Bumerang odkładam. Gdzie ten pierwszy bumerang? A, pierwszy mam przy sobie dalej. Ach. Ja nie wiem, w ogóle ten burdel. To bym tak przełożył. Mm. Pieniążki, ale mam jedenaście dublonów. Nie wiem, czy sobie potrzebne do czegoś więcej niż granie na tym, na tej maszynie. Ale spoko, bo się przydało w sumie znaleźć tę maszynę i sobie pograć. Mm. Okej, to ja chyba już nic nie mam do odłożenia. Ach. To zabijmy. O, już wiatr wieje. Tylko więcej mięsa i więcej w ogóle rzeczy. Czy macie trzeci po-, dlaczego wy dalej nie macie trzeciego poziomu? To w sumie może dobrze na jedno, ale chciałbym się tego pozbyć. Chcę dać sobie to trochę dalej od siebie. Mm. Właśnie, to czego ja potrzebuję do tej pięknej łodzi? Mm-hmm. To nie jest to. Tak, Armored Boat. sześć desek, trzy liny, dziesięć muszelek. Ech, okej. No to liny razem mam dwie. To zrobimy sobie trzecią. No muszelek to ja mam dużo. To dziesięć muszelek i te deski. No na tyle desek to mi nie starczy. Ale właśnie, czy ja zniszczyłem tamtą skrzynkę? Tak, zniszczyłem, bo ona była na, była na mapie. Eee, zjedzmy. No i cóż, muszę pozbierać drewno. Mm, tak, bo ja siekierę wyrzuciłem. Wiecie co, w ogóle już teraz zaczęło tak padać niemiło. I wiać. Trochę za wcześnie, ale no. Niech będzie. W sumie założę sobie.
Te... Chyba już przestaje padać. Tak, chciałem powiedzieć, że właśnie założę sobie te rzeczy. Właśnie tę kurtkę przeciwdeszczową, ale no... Tak jakby właśnie przestało padać, więc... Aha, i znowu... Czy to ma... Mi się wydaje, że tu naprawdę miałem jakieś anomalie na tym save'ie, bo już z muszelkami był, były magiczne rzeczy. Teraz w ogóle deszcz pada, potem po chwili przestaje padać i znowu zaczyna. Ja nie wiem, ja zawsze muszę mieć jakieś problemy. Okej, to nas stać w sumie na wystarczającą ilość desek. Tu oczywiście nie widzę tej łodzi, nie? Ach. Dobra, co, to co jeszcze tu było? Ale rosną te patyki teraz. A już mamy. No to w sumie to idę ją postawić. Tylko do góry wezmę. I do niej bym też załatwił taki lepszy żagiel. Bo tam mamy ten taki chyba najgorszy. A ja bym chciał ten taki fajny. Ten, nie Snake Skin. Ten był chyba taki lepszy, nie? Nie wiem w sumie, który z nich jest lepszy. Bo ten na pewno jest taki super fajny, bo to jest z tych z Doidoi. Yy, ale nie wiem, czy z tych Snake Skinów. Też w sumie mam jakieś jeszcze Snake Skiny. Mam trzy. A tkaninę się... Jak się robiło tę tkaninę? A, to się z tych bambusów robiło. A w ogóle jakie to jest wszystko tutaj miłe, tę tkaninę robić po prostu z bambusów. A nie męczyć się w sklepie jak w Hamlecie. Mhm. Hmm. A nie ma żadnych bambusów zebranych, nie? Nie, to w sumie spróbuję ten ze skór węży. Hmm. Nie ta zakładka. Dwie liny i jeszcze jedno drewno. Dobra, dwie. I zetniemy jeszcze jedno drzewo. O nie! Dobra, teraz muszę się skupić. I od tego gówna nie oberwać. Dobra. Masz te? Nie, nie wypadło oczywiście teraz ten. Mhm.
No spokój. Teraz będziemy mieli na żagiel. Okej. No spoko, to mamy żagiel. Teraz muszę odłożyć te wszystkie rzeczy. Mhm. No a tu damy te szyszki. Jajko w ogóle mam. Tych kokosów tyle. Ach, zjem te meatballsy. I teraz bym porobił z tych pozostałych mm, seaweedów jedzonko. Bo one mi się naprawdę zaczynają tutaj psuć. No z patykami to już chyba nie będę miał nigdy problemów. No chyba, że coś się magicznego stanie z tą plantacją. Co to jeszcze patyki leżą? Chyba ten wiatr powyrywał. Mm. To odłożę. Trawy to też trochę mamy. Okej. Ja bym w sumie już wypłynął. Gdzieś jeszcze. A tylko czy ja mogę tak... O, dobra. Co można było też jakieś yy, tę latarynkę do łódki doczepianą jakąś zrobić. Bo one są spoko. Ale w sumie mamy ten, tę uzbrojoną łódź. To ja bym... Tak, w ogóle po co ja wziąłem włócznię jaką ten... Ale bym poszedł w kierunku tego miecznika, co ostatnio spotkałem, ale... Nie jestem pewien, gdzie to dokładnie było. Tu chyba, bo to, to jest ta najgłębsza woda. To płyńmy. Bo w sumie, gdybym miał tę broń, to już bym był potężny. <laughs> I bym mógł... Nie wiem, w sumie co ja mógł. <laughs> Ale taka broń się przyda. Na bossa na przykład. Tylko akurat z tym bossem to ja mam taką nadzieję, że on nie przyjdzie, bo jak on mnie zabije, to będzie smutno. Dobra. To się nic nie wydarzyło.
Okej, tylko właśnie teraz wolę trochę poczekać, żeby ten dzień się zrobił. Zanim tutaj wpłynę, bo pierwsze nie widzę nic. Pomimo tego światła. Właśnie, bo sobie taka latarynka tutaj, ona daje takie, taka najlepsza daje takie światło, że prawie na cały ekran. Więc to by się w sumie przydało. Okej. O, tu w ogóle możemy wytropić tego. Wieloryba. To, to jest od, od, odpowiednik koalefanta w, w, w Shipwreckcie. Ej, ale ten miecznik się bije z tymi płaszczkami. I już mamy jeden Venom Gland. <laughs> W ogóle to jest świetne, kiedy on je bije, a one jego nie. I w sumie on też ma problemy z biciem ich. Sobie bym go uderzył, ale się boję, że mnie te płaszczki zaatakują, bo one mogą zatruć. Sobie wezmę tak. Wow, jego zatruły. <laughs> Wow, ale chyba się wkurzyły na niego. Ej, to może mi właśnie... Jezu, na jednej płynąłem, Jesus. Tylko... One go nie zabiją. Co najwyżej to ja mogę zginąć, jak ja tutaj będę chodził, bo jeszcze się striggerują na mnie nagle i tyle z tego będzie. Znaczy właśnie on, jest jeden plus taki, że on je ubija, tylko ich jest trochę dużo, a on ma problemy z trafieniem. Jesus, w ogóle mi tutaj potapia wszystko. Dobra, ale w sumie jego sobie ubijemy w następnym odcinku. <laughs> Więc dobra, no co to tutaj tak się krąży, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.